Halo, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem DumHz i zapraszam was na kolejny materiał na tym kanale, który będzie poświęcony nadchodzącej premierze gry Gothic Remake, a sam materiał zrobimy w oparciu o najnowszy trailer, jaki mieliśmy okazję zobaczyć podczas THQ Showcase.
Gothic Remake will soon rekindle that love. Whether you've been a loyal fan for years or are just looking for a true RPG experience, welcome back to the Colony.
Także jeżeli materiał wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, komentarze w ramach sugestii mile widziane. No i co, lecimy, życzę miłego oglądania. Także co, moi drodzy, idąc od samego początku, niedawno mieliśmy THQ Showcase i otrzymaliśmy nowy trailer Gothic Remake, czyli kultowej gry RPG, która powraca zupełnie w nowej odsłonie, a to, co zobaczyliśmy, w mojej opinii zapowiada się naprawdę dobrze. Nowy trailer Gothic Remake zdradza nam tak naprawdę dosyć sporo szczegółów na temat tego, jak będzie wyglądać sama gra i pierwszą rzeczą, która rzuca nam się w oczy, jest poprawa graficzna. W mojej opinii świat Gothica został odtworzony naprawdę z mocną dbałością o szczegóły, no bo tak naprawdę lasy, góry, jaskinie, no wszystko to wygląda dość realistycznie, ale zachowany jest przy tym, wiecie, taki mroczny klimat tego oryginału. Na pewno postacie, które spotkaliśmy w trailerze, również przeszły znaczną metamorfozę, bo tak naprawdę bezimienny bohater, którego wygląd został zaktualizowany, ale wciąż zachowuje charakterystyczne cechy, jego mimika, ruchy, no są znacznie bardziej szczegółowe. No dodatkowo obozy, które znamy z oryginału, czyli stary obóz, nowy obóz i obóz na bagnie, również zostały odtworzone w, no można powiedzieć, niespotykanej dotąd skali, z bardziej złożonymi strukturami, no i większym ruchem przede wszystkim, większym ruchem postaci. No i tak, moi drodzy, jednym z takich największych zaskoczeń w mojej opinii w trailerze jest skala świata gry. Naprawdę, lokacje w Gothic Remake są o wiele większe niżeli w oryginale. Każdy obszar kolonii, który odwiedzamy, został znacznie rozbudowany. Na przykład, no stary obóz teraz tak naprawdę przypomina twierdzę z większą liczbą budynków, lepiej zorganizowanymi murami obronnymi, no i bardziej żywym rynkiem przede wszystkim. Nowy obóz położony nad jeziorem teraz też wygląda jak prawdziwa taka, wiecie, samowystarczalna osada z rozbudowanymi farmami, kopalniami i jeszcze bardziej zróżnicowanymi miejscami do eksploracji. Obóz na bagnie tak samo, zyskał nowe ścieżki, głębsze bagna, dodatkowe świątynie, które dodają takiej, wiecie, tajemniczości, można powiedzieć, no i sprawiają, że eksploracja tego terenu będzie w mojej opinii nieco bardziej taka, wiecie, niebezpieczna, ekscytująca, no tak jak to było w oryginale. Kolejnym miejscem, które widać, że świat przedstawiony w Gothic Remake został na pewno powiększony, jest wioska orków. No i tutaj powołując się tak naprawdę na drogę prowadzącą do wspomnianej lokacji, ścieżka jest dużo szersza i dłuższa, na tyle, że nie jesteśmy w stanie określić, czy orkowe namioty znajdują się tuż obok, czy może jednak za zakrętem. W przypadku na przykład nowego obozu mogliśmy też zobaczyć lokację z lotu ptaka. I tutaj widać, że zostały dodane nowe zabudowania, miejsce przy kracie chroniącej ten Kopiec magicznej rudy też zostało przebudowane, no dzięki temu pojawiła się tam dodatkowa kondygnacja. No naprawdę, w mojej opinii obóz wygląda naprawdę bardzo dobrze i widać, że jest on o wiele większy w stosunku do oryginału. Co my tu mamy jeszcze? Bractwo Śniącego. O, tu warto o tym wspomnieć, bo tak naprawdę z trzech obozów to te bractwo zostało nam najmniej pokazane, najmniej szczegółowo podczas THQ Nordic Showcase. Wyczytałem w ogóle na różnych forach internetowych, że gracze mają domysły, jakby ta lokacja, wiecie, była jeszcze w trakcie tworzenia. Na screenach tak naprawdę, które udało nam się tutaj uchwycić, widać tą mroczną, lekko zamgloną scenerię. Nowicjusz wspina się po drabinie, a z obrazków taki emanuje, wiecie, bagienny klimat z tego miejsca. A dodatkowo mieliśmy okazję zobaczyć krótki kadr przedstawiający prawdopodobnie ołtarz. Ja tutaj postaram wam się też wrzucić kilka screenów, żebyście też to mieli na bieżąco. Także no, nie wiem, jakie oni mają do tego podejście, no bo faktycznie można byłoby snuć takie domysły, że ten obszar jest jeszcze w trakcie tworzenia, no ale z drugiej strony mamy już sierpień, tak? Bliżej niż dalej końca roku. No nie wiem, tego chyba się jeszcze nie dowiemy. Na pewno też warto wspomnieć odnośnie magii. Odnośnie magii, jaką mieliśmy okazję zobaczyć w ogóle w nowym trailerze. Magia w Gothic Remake na pewno przeszła ogromną metamorfozę, to trzeba powiedzieć. W trailerze na pewno można zobaczyć, jak wygląda rzucanie zaklęć w nowej odsłonie. W mojej opinii efekty w ogóle wizualne naprawdę wyglądają mega dobrze. Od płomieni wybuchających z dłoni bohatera, po błyskawice rozrywające gdzieś tam niebo. No każde zaklęcie wygląda na pewno tak, wiecie, realistycznie, jakkolwiek to nie brzmi. Możemy zobaczyć czar ognia. Tak naprawdę pierwsze ujęcie tego czaru już widzimy w 15 sekundzie tego trailera. Widać, że bohater wtedy atakuje wilka, który jest objęty w całości ogniem i taką magmą. Nie wiem, jak to powiedzieć. No łącznie w trailerze, jak dobrze naliczyłem i też wyczytałem na pewnym forum, pojawiają się 4 ujęcia skorzystania właśnie z czaru ognia. Dodatkowo mamy czar lodu, gdzie na początku trailera możemy zobaczyć właśnie w akcji ten obszarowy lodowy atak. I tutaj w przeciwieństwie do lodowej fali z oryginału, to czar ten rozchodzi się po ziemi w postaci takiego stożka i na pewno będzie zadawać dosyć duże obrażenia przeciwnikom. Natomiast nie widać, żeby ten czar zamrażał przeciwnika, to jest ciekawe. No i teraz pytanie, czy twórcy po prostu tego nie uwzględnili w tym trailerze, czy faktycznie no nie będzie zamrażać tego przeciwnika, no ciekawe. Także moi drodzy, w mojej opinii twórcy zadbali o to, aby magia nie była tylko efektowna, ale też miała taki znaczący wpływ na samą rozgrywkę, no bo na pewno widać, jak właśnie bohater używa tej magii do pokonywania wrogów, do otwierania ukrytych przejść i w ogóle manipulowania otoczeniem. Swoją drogą nowe animacje rzucania zaklęć w mojej opinii dodają takiej głębi tym postaciom, tak? Takiej różnorodności czarów, gdzie no nie jest to takie oklepane w mojej opinii. Także no Zobaczymy oczywiście finalnie, jak to będzie wyglądać na premierze, ale no jestem ciekawy, jak te eksperymentowanie z tymi różnymi stylami gry, z różnymi czarami w ogóle będzie wyglądać. Odnośnie tych kombinacji, no to właśnie, co więcej, sam system magiczny został na tyle rozbudowany, że teraz możemy nie tylko rzucać czary, ale także łączyć je w potężne kombinacje, tworząc jeszcze silniejsze ataki. I tutaj w trailerze pokazano też właśnie nowe efekty dźwiękowe towarzyszące magii, no co dodaje całej tej mechanice, wiecie, takiej większej imersji, nie? Moi drodzy, jeżeli chodzi o takie ciekawostki, czy też smaczki, jakie w ogóle możemy wysnuć z samego trailera, troszeczkę ja zauważyłem takich ciekawostek, a troszeczkę wyczytałem, bo nie mam aż tak sprawnego oka. No to na pewno możemy zwrócić uwagę na to, że twórcy przygotowali dla nas więcej niż tylko odświeżenie starych mechanik. No bo zobaczcie, jeżeli zwrócicie uwagę na sceny z obozów na trailerze, to w starym obozie możemy zobaczyć ukryty amulet, który nie pojawił się w oryginale. No i ciekawe, czyżby to była jakaś nowa linia questów? No ciekawe. Dodatkowo w nowym obozie zauważyliśmy, że niektóre postacie prowadzą ze sobą dyskusję na temat rebelii. No i tutaj znowu pytanie, czy to oznacza, że możemy spodziewać się, wiecie, jeszcze bardziej złożonych fabularnie zadań, które gdzieś tam wpłyną na całą strukturę obozów? No to jest też ciekawe. Co więcej, warto wspomnieć o nowych animacjach zwierząt. W trailerze widzimy bardziej realistyczne takie zachowania wilków, ścierwojadów i innych stworzeń, no co dodaje jakby nieco więcej autentyczności, nie? Dla samego tytułu. Moi drodzy, dla przypomnienia, data premiery Gothic Remake jeszcze nie została potwierdzona, przynajmniej oficjalnie. Na pewno spodziewamy się, że gra ukaże się na przełomie 2024-2025, to na pewno, i gra będzie dostępna na PC-ty oraz konsole nowej generacji, czyli PlayStation 5 oraz Xbox Series X. Moi drodzy, podsumowując, w mojej opinii Gothic Remake zapowiada się na taką jedną z najciekawszych premier nadchodzących lat, wykluczając wiadomo kilka tytułów, na przykład jak GTA 6. Na pewno Gothic Remake zaskakiwać będzie tą nową grafiką, zaktualizowaną rozgrywką, rozbudowanym systemem magii, no i większym światem przede wszystkim do eksploracji. W mojej opinii gra ma szansę na nowo gdzieś tam podbić serca starych graczy, ale i przyciągnąć też rzeszę nowych graczy, którzy no niekoniecznie mieli okazję zagrać w ogóle w Gothica. Ciekaw jestem, czy twórcy w ogóle sprostają oczekiwaniom graczy, oczekiwaniom w ogóle całego community, czy dostarczą nam na tyle godny remake tej klasycznej gry, tak jak prezentują to w trailerach. No nie wiem, no przekonamy się na pewno już niedługo. Zakładam, że będziemy dostawać jeszcze więcej informacji, być może jeszcze jakiś malutki trailer, czy też jakieś tam, wiecie, wrzutki, jeżeli chodzi o informacje od THQ Nordic. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ja na pewno czekam na tą premierę, bardzo czekam. Przyznam szczerze, jestem jednym z tych graczy, który nie miał za bardzo okazji zagrać w standardowego Gothica. Wiem, zjecie mnie za to, to na pewno. Natomiast mówię o tym wprost. Niemniej czekam na premierę Gothic Remake, wygląda to świetnie, gra jest mega nahypowana.
Widać, że ten marketing, który no nie był do końca trafny w pewnych momentach, jeżeli chodzi o wydanie edycji kolekcjonerskiej i tak dalej, no ale widać, że się starają, tak? Także dajmy ten kredyt zaufania, poczekajmy i mam nadzieję, że dostaniemy dosyć ciekawą grę. Chciałbym, żeby tak było. Moi drodzy, jeżeli materiał wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarze w ramach sugestii są również dla mnie mile widziane. Trzymajcie się i do następnego.